Hej kochani, witajcie. Dzisiaj będzie haul, e, czyli to, co tygrysy lubią najbardziej. Przechodząc od razu do rzeczy, e, większość zakupów będzie przywieziona z nadmorza, z Helu. E, jedyne wyprzedaże, na jakich byłam, to, to była Bershka. Nie, nie, nie byłam za bardzo, w ogóle chyba nie, nie, nie odwiedzałam jakoś mocno wyprzedaży w tym roku. Ale to, co udało mi się znaleźć, zaraz Wam pokażę spodnie, do których poszłam szukać białego t-shirtu. I jak to zwykle bywa, t-shirtu nie znalazłam, wyszłam z czymś innym. I znalazłam taki sweter, to jest właściwie <laughs> rękaw. To jest taki melanż, trochę boucle. Ja po prostu czegoś takiego od dawna poszukiwałam. I może on tutaj nie prezentuje się jakoś fenomenalnie, ja Wam nagrałam z nim ubranie dnia, to zobaczycie, że on wygląda bardzo fajnie, bo ja mam e, właściwie równy, e, równy wymiar biustu i bioder i duże wcięcie w talii. Jak zakładam coś w kształcie litery A, co mi poszerza biodra, to potrzebuję czegoś również, żeby, żeby poszerzyć ramiona. I wtedy takie rzeczy się sprawdzają idealnie i to jest wygodne. To jest, no właściwie sam taki rękawek można donosić do jeansów, do sukienki. Miałam kiedyś taki podobny sweter z Zary, ale go zgubiłam, zostawiłam go w klubie i... I bardzo się cieszę. I on kosztował wyjściowo coś około stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych, a był przeceniony na chyba sto dziesięć. Także nie był to najtańszy sweter, ale tak jak mówię, poszukiwałam <laughs> bardzo długo właśnie takiego rękawa i zdecydowałam się go kupić. A druga rzecz, którą kupiłam, to jest taki sweterek, w którym ostatnio e, nagrywałam dla Was film o lakierach do paznokci i pytaliście mnie, co to jest za sweterek. Więc to jest taki sweter, muszę go wywinąć. E, sweter z Bershki. Też zrobię z nim outfit, e, na pewno go zobaczycie. I on ma takie śmieszne wykończenie. Ciężko powiedzieć, on jest tak jakby trochę pokryty gumą, takim dziwnym, mm, dziwnym materiałem. I e, ma krótki rękaw. E, tu jest dopasowany i tu ma delikatnie taki, e, takie ażurowe wykończenie. Nie pamiętam, ile on kosztował e, wyjściowo, ale zapłaciłam za niego albo dwadzieścia dziewięć, albo trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Także ja zawsze białe swetry i w ogóle wiecie, że ostatnio białe rzeczy kocham, więc e, go kupiłam. I trzecią rzeczą taką nie, nieubraniową jest etui na, na tablet. Co prawda ono jest trochę za duże, ale mój tablet jest na tyle nietypowy, że nie mogę znaleźć na niego żadnego sensownego etui, żeby było lekkie i nie wiem, nie kosztowało bardzo dużo. I to jest właśnie też etui z Bershki i one kosztowało pięćdziesiąt dziewięć, a było przecenione na dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, więc stwierdziłam, że akurat mi się przyda. I to były wszystkie moje za-, e, zakupy takie wyprzeda-, wyprzedażowe w Łodzi. I teraz zakupy z, z nadmorza.
Właśnie spodnie, do których poszłam <laughs> szukać bluzki, to są takie e, szarawary z troszkę obniżonym krokiem, ale nie jakoś bardzo, e, z Femi Pleasure. One mają e, ściągacze w nogawkach i ja w ogóle ostatnio chodzę albo tylko w shortach, albo w jakichś takich luźnych, bawełnianych spodniach. Kompletnie odzwyczaiłam się od jeansów, jest mi tak wygodnie i tak dobrze, e, a wcale one nie ujmują nic e, sylwetce i można je bardzo ładnie wystylizować. Zresztą z nimi też na pewno będzie outfit i one kosztowały tak jak wszystkie e, spodnie Femi dwieście dziewięć złotych i były przecenione minus czterdzieści procent. E, potem tak. Mm, właśnie skorzy-, korzystając z przecen, za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kupiłam Nike. One wyglądają tak. I to są takie halówki. E, i ja je używam, e, kupiłam je z myślą, e, o squashu, ale, e, zabrałam je na fitness. Miałam je już bardzo dużo razy i są super wygodne. Jeżeli gdzieś jeszcze jesteście w stanie je znaleźć, to, to są chyba najwygodniejsze buty, jakie miałam. Poprzednie miałam Reeboki, o ile się nie mylę. I też były spoko, tylko że no już mam je trzy lata i, e, jakby walory zapachowe nakazują już, e, wymienić buty. I to jest, ja mam rozmiar trzydzieści siedem i pół. Tutaj sobie możecie zobaczyć, jaki to jest model, specjalnie Wam pokazuję. Ja kupiłam rozmiar trzydzieści siedem i pół, normalnie noszę trzydzieści siedem, ale w sportowych butach lubię mieć, e, tą połówkę, tą połówkę więcej. E, kupiłam sobie też kurteczkę z Diversa na jednym z takich, e, straganów po prostu nadmorskich i to jest taka króciutka kurteczka, ona sięga tak do połowy talii i miałam kiedyś też już taką kurtkę i też zgubiłam, tylko taką jasno-niebieską przecieraną, też na jednym z, na jednych z moich pierwszych filmów możecie ją zobaczyć, też Wam się bardzo podobała i też właśnie też na jakiejś imprezie ją, e, zostawiłam, trochę rzeczy, rzeczy pogubiłam. I bardzo długo szukałam kurtki, e, która by była krótka, ale która by dobrze leżała i miała długi rękaw. I była taka lekka i ona jest właściwie, mm, wiecie, ją można stylizować do bardzo wielu rzeczy, bo mam też taką ze Stradivariusa z ćwiekami, ale już jakby te ćwieki tak nadają, dają wyraz, e, całej stylizacji, natomiast ta jest taka bardzo, e, bardzo basicowa i ma bardzo ładny, ma bardzo ładny odcień tego jeansu. Ja bardzo lubię taki jasny właśnie, e, przecierany jeans i ona kosztowała chyba sześćdziesiąt czy sześćdziesiąt pięć złotych. Później, e, co jeszcze? O właśnie, miałam Wam pokazać japonki. Też na wyprzedaży kupiłam japonki Roxy, takie zwykłe, e, turkusowe z białą podeszwą.
I one kosztowały sześćdziesiąt złotych i też były przecenione na minus czterdzieści procent. I koniecznie chciałam Wam pokazać, bo pokazywałam Wam chyba jakoś w maju czy w czerwcu w haulu japonki Ipanemy, które dostałam od firmy Ipanema i wiele z Was zadaje mi pytanie na temat tych japonek i ja Wam muszę koniecznie je pokazać, bo zobaczcie, jak one wyglądają po sezonie. Właściwie ja je nosiłam tak naprawdę czerwiec, połowa czerwca, no dwa i powiedzmy, że dwa, dwa i pół miesiąca teraz. I tak, są super wygodne, naprawdę to są japonki, które wkładacie na nogę i nic Was nie, nie obetrze. E, e, te wzorki trochę się wycierają, ale to, e, no to w każdych japonkach, czy w Roxy, wszędzie się te wzorki wycierają, tutaj pod piętą i pod palcami. Ale najgorsze jest to, że zobaczcie, one się strasznie, strasznie brudzą i tego się nie da domyć niczym i one tak samo już wyglądały, nie wiem, po dwóch tygodniach noszenia wyglądały tak samo, wyglądają, jakby miały rok. No i nie wiem, jeżeli poszukujecie wygodnych butów, to one naprawdę są, wygodnych japonek, są wygodne, są, są trwałe jako, jako japonki. Ja po prostu chodziłam w nich i po wodzie i tak dalej, nic się z nimi nie stało. No natomiast nie wyglądają za ładnie, no. Co tu dużo mówić. Ym... Jeżeli chcecie kupić Ipanemy, to też kilka dziewczyn mi pisało, że te, które są z gładkimi wzorkami, po prostu nie mają tych wzorów i tutaj są ciemne, to zresztą widziałam mojej koleżanki, która ma chyba sześć czy siedem lat i absolutnie nic nie widać, żadnego zniszczenia. Natomiast te wszystkie z wzorkami, yy, no to wyglądają tak. Więc jeżeli macie ochotę je kupić, no to proszę, ale ostrzegam, że tak właśnie wyglądają. I mam te drugie czarno-białe, które też nosiłam tak z miesiąc krócej i wyglądają tak samo. Także... Yy, także nie za fajnie, no, <laughs> co mam Wam powiedzieć. Yy, bardzo wygodne, ale mogłyby być... Yy, ten wzór no mógłby być lepszy, chociaż no taka jest prawda, że myślę, że tutaj też się to powyciera, na wszystkich tych, na wszystkich tych japonkach się nie, wypie- nie wyciera. Hawajansy podobno dłużej wy- wytrzymują, ale dlatego też, że też są właśnie gładkie i, i nie mają żadnych wzorów. Także to by było w, tyle w temacie japonek. Jeszcze Wam pokażę kilka gadżetów z nadmorza. Wiecie, że ja kocham kubki, przywiozłam jeden z Juraty, a drugi z wycieczki z Fokarium na Helu. I to jest właśnie kubek z oficjalnego sklepu Fokarium i wszystkie rzeczy kupione tam, dochód z tego wspiera, wspiera działalność Fokarium. Także to jest ten kubek i on idealnie mi, idealnie mi wchodzi pod ekspres, jeżeli chcę zrobić sobie latte albo, albo jakąś inną kawę właśnie w takim wysokim, wąskim kubeczku, to on idealnie daje radę, chociaż tak wchodzi na styk, ale tak myślałam, że będzie dobry.
Standardowo magnesy, to jest taki magnes, ten, magnes otwieracz, też z foką z Helu, z Gdańska, z kotem. I jeszcze słonik na szczęście też z jarmarku dominikańskiego. I jeszcze jeden słonik też kupiony na Helu na straganie. Yy, I niestety muszę go przyszyć, bo to, to był taki breloczek. Ale niestety mi się tutaj urwał. I też jest piękny, ruszają mu się e, tutaj <laughs> kończyny. O, jest takim pięknym słonikiem, nie mogłam mu się, e, mu się oprzeć. Z ubrań, e, co jeszcze mam dla Was? E, to już wszystko Wam chyba pokazałam. Jeszcze ostatnią rzecz, pokażę Wam ten soft shell, z którym też już zrobiłam outfit, więc jeżeli macie ochotę, to gdzieś Wam e, wrzucę linka do niego. I pyta- zadawaliście mi dużo pytań. To jest soft shell akurat Onila. I to jest, tak jak już mówiłam w tym filmie, fantastyczny materiał. Na zewnątrz to jest taka jakby pianka, coś, coś w rodzaju pianki do pływania na kajcie. Pod spodem jest polar i słuchajcie, w tym e, możecie wyjść e, w zwykłej koszulce na ramionczkach i, te, i, i to na wierzch i nie wiem, pada deszcz, było trzynaście stopni i ja nic nie czułam, absolutnie nie czułam zimna, nie przepuszcza wiatru. Na deszcz e, nie, nie testowałam, nie chodziłam w tym na jakiś wielki deszcz, ale generalnie na, na jakąś małą mrzawkę też jest ok, nie, nie namięka ta tkanina. Także jeżeli potrzebujecie y, coś takiego, to ja Wam polecam. Te softshelle są dosyć drogie. Y, one kosztują w zależności od marki, ale tak między czterysta a pięćset złotych. Ale też teraz właśnie na nie są wyprzedaże minus pięćdziesiąt procent, więc to jest fajny moment, żeby je kupić, bo to jest coś, co możemy używać jako kurtkę na lato i ja też zamiar, mam zamiar tego używać jako bluzę pod kurtkę na narty. Mm, także no nie będę Wam tutaj więcej e, jej pokazywać. Zrobiłam cały outfit z tym, <laughs> więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, to zapraszam. No i to by było e, tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, standardowo piszcie w komentarzach pod spodem. Ja już uciekam, trzymajcie się ciepło.